Ponad 2 miliardy 300 milionów euro dla Dolnego Śląska, największa pula środków europejskich w historii naszego regionu, w historii obecności naszego regionu w Unii Europejskiej, ale to także zupełnie osobna pula 581 milionów euro w ramach tak zwanego Funduszu Sprawiedliwej Transformacji. I te środki przeznaczone są już tylko i wyłącznie dla 5 powiatów byłego województwa wałbrzyskiego wraz oczywiście z samym miastem Wałbrzychem. I chcemy poinformować Państwa, o czym już kilkanaście dni temu wstępnie informowaliśmy, ale dzisiaj możemy to powiedzieć już też oficjalnie, że startują trzy pierwsze konkursy. Trzy pierwsze konkursy w ramach Funduszu Sprawiedliwej Transformacji, które realizowane są przez Dolnośląską Instytucję Pośredniczącą oraz Dolnośląski Wojewódzki Urząd Pracy. Tym pierwszym konkursem, o którym dużo mówiliśmy w ostatnich dniach i który z pewnością powinien w szczególności zainteresować przedsiębiorców z 5 powiatów byłego województwa wałbrzyskiego, jest konkurs w ramach Funduszu Sprawiedliwej Transformacji dla mikro, małych i średnich przedsiębiorstw. To blisko 140 milionów złotych na dotacje na rozwój działalności gospodarczej. Te pieniądze, pieniądze unijne, o których często się mówi, że błędnie, że są w jakimś stopniu być może na niektórych szczeblach zablokowane, że ich nie ma bądź ich nie będzie. One już tu fizycznie, realnie na Dolnym Śląsku są i już za chwilę nasi beneficjenci, czyli w tym wypadku przedsiębiorcy, ale nie tylko, będą mogli składać wnioski, aby te pieniądze pozyskiwać na rozwój swojej działalności.
16 czerwca rozpoczyna się, myślę, że ważny konkurs. Przed chwilą Grzegorz mówił o kwestiach związanych z wsparciem przedsiębiorców. Ważny jest również rozwój kapitału ludzkiego na Dolnym Śląsku. Bez tego to jest jeden z motorów napędzających gospodarkę naszego regionu, stąd konkurs, który za chwilę zostanie ogłoszony od 16 czerwca, dotyczyć będzie wsparcia szkolnictwa, wsparcia edukacji zawodowej. Wiele wariantów wsparcia, bo tworzenie klas patronackich, ale również rozwój umiejętności kluczowych, ale również w tych obszarach, które stają się teraz niezwykle ważne, czyli zaawansowane technologie, sztuczna inteligencja. Również w ramach tego konkursu możliwe będzie zakup pomocy dydaktycznych, wyposażenia tego niezbędnego, jeśli chodzi o to szkolnictwo zawodowe. 16 czerwca rozpoczynamy nabory. Wnioski można składać do 7 lipca. Kwota jest niebagatelna, bo 78 milionów złotych, które lada chwila trafi na rozwój szkolnictwa zawodowego w naszym regionie.
Tak jak powiedział marszałek Grzegorz Macko, 580 milionów dla subregionu wałbrzysko-kłodzkiego. Do tego dochodzi jeszcze 100 milionów z budżetu państwa na pokrycie wkładów własnych, czyli łącznie 680 milionów w ramach Funduszu Sprawiedliwej Transformacji dla tego obszaru. Olbrzymia kwota, krótki czas, duże wyzwanie, także trzymam kciuki, aby przedsiębiorcy, samorządowcy, organizacje pozarządowe mogły złożyć jak najszybciej, jak najlepsze projekty. Dlatego też Zarząd Województwa podjął decyzję o jak najszybszym uruchomieniu konkursów, ale również dedykował filię. Dolnośląska Instytucja Pośrednicząca otworzyła niedawno filię w Świdnicy, tak aby wszyscy zainteresowani mogli podjechać do Świdnicy i tam zorientować się, jakiego rodzaju konkursy będą ogłaszane, aby pozyskać wiedzę, wziąć udział w szkoleniach, tak aby te fundusze jak najszybciej, jak najsprawniej zostały wdrożone i w ramach tego złożono jak najlepsze projekty. Mam nadzieję, że filia będzie pomagać samorządowcom, ale również przedsiębiorcom i organizacjom pozarządowym do tego, aby pozyskać merytoryczną, dobrą informację, ale żeby też móc uzyskać jeszcze lepsze wsparcie w zakresie przygotowania projektów.
Trudno mi powiedzieć, czy te środki są wystarczające dla całego regionu, bo nie zarządzam, że tak powiem, regionem, zarządzam gminą Stare Bogaczowice i pewnie jak wszystkim gminom w okolicy te środki będą bardzo przydatne. Jeśli chodzi o naszą gminę, z tych środków chcemy zabezpieczyć się w nowy transport niskoemisyjny albo zeroemisyjny, bo to jest dla nas bardzo ważne. Chcemy te środki wykorzystać na budowę farmy fotowoltaicznej i innych takich inwestycji, które tak naprawdę będą nam zmniejszały ilość pobieranej energii. Także i oczywiście w związku z tym opłat, które ponosi gmina za wykorzystanie tej energii elektrycznej.
Dla mnie jako gminy naszej oznaczają bardzo dużo. Środki finansowe, które się pojawiają w ramach funduszy europejskiej, dobrze, że one zostają uruchamiane, to jest dodatkowa szansa dalszego rozwoju naszej miejscowości. Mieszkańcy i goście przyzwyczaili się, że nasza miejscowość jest coraz bardziej atrakcyjna. Widać, goście szczególnie doceniają, mieszkańcy też widzą, że bardzo dużo rzeczy jest zrobionych, które porządkują, uatrakcyjniają miejscowość, a to jest dodatkowa szansa. Jeżeli ruszają fundusze europejskie, czy to w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego, czy Funduszu Sprawiedliwej Transformacji, dodatkowe środki, to należy cieszyć. Między samorządowcami czasami rozmawiamy na temat wkładu finansowego, który każdy z nas, beneficjent, będzie musiał wnieść w przypadku pozytywnego rozpatrzenia wniosku, tak, złożonego o takie środki, że ten wkład może być do 30%. No ale oczywiście, że najlepiej by było, żeby dostać 100%, ale czy należy umniejszać wartość pomocy, jeżeli dostaje się 70%, nawet gdyby tak było, ale nawet gdyby ten udział środków, bo to przecież dopiero po zakończeniu zadania można powiedzieć, ile nasz ten wkład ostateczny był. Zawsze jest lepiej mieć więcej, ale naprawdę z każdej złotówki, która jest pozyskana do budżetu gminy, należy się cieszyć. Ja taką radość wyrażam, że otwierają się dodatkowe możliwości pozyskania środków finansowych na rzecz mieszkańców, na rzecz naszego miasta, naszego regionu.